No to jesteśmy i jest trochę widzów też, więc miejmy nadzieję, że faktycznie ciekawie i przede wszystkim przydatnie, więc witam wszystkich. Ja jestem administrator forum Wrestlefans, a jeden z trenerów Maniac Zone Wrestling specjalnie dla Was, który będzie gotów odpowiadać wasze pytania na temat treningów. Jeżeli planujecie z wrestlingiem, jest to idealna okazja wszelkie wymagane odpowiedzi, aby rozwiać wszelkie wątpliwości razem dzisiaj w gimiku jako Tomasz. Serdecznie.
Witamy. Cześć, cześć, cześć wszystkich.
No, jeżeli więc, drodzy Państwo, macie jakieś pytania na temat trenowania wrestlingu ogólnie, czy też o konkretnie wrestling, możecie już je zadawać na czacie. A my tymczasem zaczniemy od, myślę, jednej z podstawowych rzeczy. Jeżeli jesteś już gotowy na to bombardowanie pytań. No, domyślam się, że tak. W każdym razie, Tomaszu, jak wiemy, aby trenować wrestling, to trzeba mieć minimum 16 lat i zgodę od rodziców.
Tak jest. Możesz śmiało pytać.
No chyba że ktoś już jest pełnoletni, ale jak to wygląda od strony, powiedzmy, medycznej? Czy jakieś konkretne przeciwwskazania uniemożliwia w ogóle trenowania wrestlingu?
Znaczy no na pewno przydałoby się, aby pójść się przebadać, czy i mieć tą pewność, że nic po prostu tobie nie jest, tak? I jesteś zdolny do wykonywania tego typu sportu, tak? Bo jednak to jest duży wysiłek dla ciała i no i trzeba być pewnym. Także lepiej się przebadać wcześniej.
Mhm. Znaczy, czy przed przystąpieniem do treningów w MZW zaświadczeń lekarskich o pełni zdrowia, czy raczej to jest po prostu w prywatnej gestii tych ludzi, którzy chcą u was trenować, żeby sami poszli sobie do lekarza i się badali, czy nie ma tam żadnych przeciwwskazań.
No tak, dokładnie, no nie wymagamy tego, no i to jest tak jak właśnie mówisz, w prywatnej gestii, żeby to po prostu zrobić, tak? No to wszystko zależy od tego człowieka, tak? Jak chce przystąpić do nas.
Okej, no to wyobraźmy sobie teraz taką sytuację, że nie mam jeszcze wystarczająco dużo lat, mam powiedzmy 14 lat, więc jeszcze nie mogę trenować, ale już to jest moje życie, już wiem, że temu chcę się. Chciałbym się przygotować do treningów robić. Jak się powinien przygotować? Myślę, że to w ogóle przyda się każdemu, również i temu, który już może zacząć, że każdemu żeby się jakoś żyć, żeby się przygotować, żeby nie było tak, że przyjdzie na pierwszy trening i padnie na ryj ze zmęczenia, więc w jaki sposób można się wcześniej przygotować do tego wysiłku fizycznego?
No to więc tak, no ja na przykład jak zaczynałem, to wcześniej po prostu nie myślałem o tym, żeby w ogóle się jakoś przygotowywać do tego i no i to był błąd mój, tak? <laughs> I teraz ciągle ćwiczę, tak? Zwiększam masę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W wieku 14 lat co można zrobić? No na pewno jakąś tą kondycję trzeba sobie zacząć już wyrabiać powoli, żeby nie paść na ringu, <laughs> tak jak właśnie mówisz. Może trochę siłowni, ale też nie za dużo, bo to wiadomo, jest jeszcze młody wiek. To też, żeby z tym nie przesadzić, tak? No nie wiem, no. Kondycja, no przede wszystkim, tak? Kondycja, sprawność, rozciąganie, wszystko, wszystkie te sprawy. Także to bardzo się przyda, tak?
Wystarczy, czy na przykład, nie wiem, jazda na rowerze, bieganie, takie sprawy?
No tak, myślę, że właśnie takie kondycyjne rzeczy, rower, bieganie, tego typu.
To już wiem, jak można to powiedzieć prościej. Nie unikajcie zajęć z WF-u w szkole.
O właśnie, dokładnie.
No, tutaj pytanie od Mr. Energy, który pyta, gdzie można w Polsce uczyć się profesjonalnego wrestlingu, ale już Zen Boys mu odpowiedział, że w Rzeszowie jest jedna szkółka i w Niedźwiedzicy koło Wałbrzycha jest druga. Ale druga część pytania, gdzie ty, Shadow, zaczynałeś?
Ale z wrestlingiem, tak?
No właśnie, jak to był ten początek, ten pierwszy krok, żeby ten pierwszy krok był prawidłowy w twoim przypadku?
<laughs> Znaczy, no wiadomo, ja zaczynałem na podwórku, tak, we własnym zakresie.
Jak to było?
I no i później w sumie się na tym przejechałem, bo jak poszedłem do szkółki, to praktycznie wszystko, co robiłem gdzieś tam na podwórku, musiałem wyrzucić na bok i uczyć się od nowa, wszystko od nowa. Choć z tego trenowania na podwórku miałem dobrą kondycję, tak? Bo w jakiś sposób sobie ją tam wyrobiłem na tym ringu podwórkowym, tak? I jakoś to też mi w sumie pomogło.
Dwa podkreślenia tematem jest strój. Mianowicie, jaki strój jest zalecany do trenowania wrestlingu? No domyślam się, że zapewne taki, żeby nie hamował ruchów, żeby było luźno, ale czy coś innego jest sugerowane?
Najlepszym strojem jest coś takiego w miarę obcisłego, wygodnego i żeby nie hamowało ruchów, tak? Co do butów, to też dobrze by było, żeby były za kostkę i w miarę z taką płaską podeszwą, prawda? Żeby na ringu.
Zalecane są też jakieś ochraniacze na łokcie, na kolana?
Jasne, jasne.
To też jest wymagane, czy po prostu tylko zalecane?
Wszelkiego typu ochraniacze są jak najbardziej mile widziane, bo <laughs> wiadomo, żeby sobie krzywdy nie zrobić, tak? W pierwszym kontakcie z ringiem i z ruchami.
Powiedzmy profesjonalny strój, tam części z nim związane, chociażby te ochraniacze czego się na to trenowanie wrestlingu, czy gdzie ci nowi adepci będą mogli się w to zaopatrzyć?
No na pewno na samym początku <laughs> jakieś strony internetowe, polskie sklepy, tak? Nie wiem, Allegro czy tego typu rzeczy, na przykład ja tam kupywałem. Można tam znaleźć kilka fajnych rzeczy, które się nadają, tak? I są dość dobre na początek, tak? Bo później, no niestety, żeby po coś lepszego, to trzeba sięgnąć do zagranicznych sklepów, no i stamtąd sobie już ściągać. Tak samo jest ze strojem do wrestlingu, tak samo wszystko trzeba po prostu z tych zagranicznych, no bo w Polsce tego nie produkują, tak na dobrą sprawę.
Czy to jest jakiś strasznie wysoki koszt, tak średnio?
Znaczy, no, w sumie koszt może niewielki, no ale jeżeli to na przykład sprowadzamy ze Stanów, no to wiadomo tam.
Czyżbyśmy Shadow nie słyszeli? A, okej.
<laughs> Już słychać mnie?
Okay. Nie, tak słychać. Przez moment myślałem, że nam ścięło, ale jest okej.
Aha, no bo to tak trochę ścina. No, jeżeli chodzi właśnie o te stronki internetowe, te sklepy ze Stanów, to jak chcemy stamtąd sprowadzić, no to jest właśnie koszt przesyłki jest bardzo duży i to może być tylko, to może stanowić problem, tak? No ale tak, to myślę, że jest tak optymalnie. Jak się uzbiera, to się kupi. <laughs> Jak się chce, tak.
No, patrzę na razie na pytania na czacie, ale takich pytań nie ma tu w ogóle, więc pójdziemy po tych jednych z ogólnych, a mianowicie teraz tak bardziej konkretniej, bardziej o MZW. Najbliższy trening 31 maja i 1 czerwca w Niedźwiedzicy. I jak wynika z waszego fanpage'a, ilość miejsc jest ograniczona do 12. Pytanie jest takie, czy zawsze tak będzie? No bo zakładam, że najczęściej treningi będą się odbywać. Czy może macie jakieś plany na inne miejsca, gdzie tych adeptów będzie można przyjąć więcej? No, jak to ogólnie wygląda ta sprawa?
Znaczy 12 miejsc, ponieważ jest tam ograniczona ilość miejsc noclegowych, tak, w tej naszej agroturystyce, bo to i właśnie dlatego, no, czy będą gdzieś indziej treningi? No na razie jest tu, gdzie jest. Chcemy, żeby było gdzieś to we Wrocławiu, prawda? Żeby to było jakoś tak trochę lepiej. No i myślę, że w przyszłości będzie to we Wrocławiu. Mam nadzieję. I to tyle, no. A tutaj no 12 miejsc to jest tak naprawdę optymalnie. Bo też w sumie tam, gdzie trenujemy, nie ma na tyle miejsca, żebyśmy pomieścili, nie wiem, 20 adeptów. Po prostu no jest to tam, <laughs> no ciasno by było, tak? Już na samej rozgrzewce, tak. No musimy na razie trenować tak, jak trenujemy, innego wyjścia nie ma, tak? Początki zawsze są ciężkie.
No właśnie, tak się zastanawiam, jeżeli zakładamy ten, że będzie gotowych, no dobra, tutaj powiedzmy, że będzie 8 osób na przykład na tym pierwszym treningu, ale potem rozpowiedzą, jaka to świetna sprawa, że faktycznie opłaca się trenować i powiedzmy 20 osób, a miejsc mamy tylko 12, czyli okazja na nowych wrestlerów i nie oszukujmy się, dla was okazja na zarobek, no bo za treningi też się płaci i okazja wam umyka, więc kwestia, czy o tym też myślicie, że być może się okaże tak, że będzie więcej chętnych niż miejsc.
Znaczy, no wtedy jeżeli będzie aż tylu chętnych, no to wtedy myślę, że będziemy myśleli nad rozdzieleniem tego, prawda, na dwie części, prawda? Coś w tym kierunku. Na pewno no, będziemy musieli coś wtedy pomyśleć, no, ale wszystko jest do zrobienia.
No właśnie, skoro o tym rozdzieleniu mowa, to mamy tak, że ci, którzy przejdą pozytywnie przez ten, powiedzmy, pierwszy etap treningów, będą już na tyle dobrzy, że awansują na ten wyższy poziom i będą mogli trenować z Kevinem Williamsem. I czy komunikacja z nim będzie się odbywać w języku, czy potrzebne będzie ludziom chociaż ta podstawowa znajomość angielskiego, czy tak jak jest to w tej rzeszowskiej federacji.
Znaczy, jeżeli chodzi o postęp zawodników, no to wszystko to zależy od konkretnej osoby. Jak szybko to łapie, jak mu to wychodzi, czy jest sprawny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Z Kevinem teraz przed galą w Smolcu będą trenować wszyscy, tak? Wszyscy, którzy przyjadą. Jeżeli chodzi o komunikację, to oczywiście angielski przyda się, ale jeżeli ktoś nie będzie rozumiał, no to my oczywiście wytłumaczymy, przetłumaczymy, postaramy się jakoś to przekazać po polsku. Także z tym nie powinno być problemu.
A jeżeli chodzi o sprawy gimmickować swoje propozycje swojego wizerunku, czy raczej będziecie po prostu no może nie rzucać, ale sugerować swoje pomysły, bo może macie jakieś tam już pomysły, tylko szukacie odpowiednich osób do takiego wizerunku danego.
Wiadomo, pomysły są, osób też szukamy do naszych pomysłów, ale jesteśmy otwarci również też na propozycje. Jeżeli będzie to pomysł taki godny godny po prostu działań, to jak najbardziej jesteśmy za, prawda? Jeżeli uznamy, że po prostu to się sprzeda, tak? To ludzie to kupią, no to czemu nie, prawda?
I w sumie myślę, jeszcze warto zapytać o kwestię, przyszła mi do głowy. Czy można się zgłaszać w innej roli niż... Może ktoś się zgłosić na trening menedżer, albo na przykład jako sędzia.
Jasne, jasne. Jest to naprawdę mile widziane, szczególnie, że teraz bardzo potrzebujemy ludzi do na przykład, tak jak tutaj mówisz, do sędziowania, bo no przynajmniej tych dwóch sędziów powinniśmy mieć na każdej gali, tak? Żeby jeden sędzia nie miał za dużo roboty. Bo jest to też wysiłek, tak? Wiadomo, kamerzysta też by się przydał, bo też nie zawsze nasi kamerzyści mogą jakoś to tam czasowo operować, prawda? Co do menadżerów, to jeżeli ktoś jest wygadany i naprawdę nie wstydzi się wystąpień publicznych i tak dalej, i tak dalej, to też jak najbardziej. Wszystko jest mile widziane.
No niezbyt ludziska tutaj rozmowni na czacie, więc w sumie sprawa myślę też jedna z ważniejszych w sprawie żywienia. Czy do trenowania wrestlingu dopasowywana będzie jakaś specjalna dieta? No wiadomo, że co innego dieta takiego Reya Mysterio, a co innego dieta Big Show'a, ale czy to też jakoś przez trenerów MZW jest jakoś dopasowywane?
Jeżeli chodzi o dietę, to jest sprawa indywidualna każdego adepta, każdego wrestlera, tak. Po prostu no, każdy we własnym zakresie musi na razie po prostu udać się na przykład do tego dietetyka i tyle, no. No na razie po prostu nie jesteśmy, no my się na tyle nie znamy, żeby po prostu komuś doradzać w sprawie diety. Możemy jakieś tam małe wskazówki oczywiście tam coś powiedzieć i to tyle, tak? A sprawa diety, no to jest sprawa indywidualna.
Nie od jednego. Czy macie już jakieś plany na specjalnych trenerów? Bo domyślam się, że czasami może się zdarzyć, że ktoś specjalnie jednorazowo albo tam może więcej razy przyjedzie tak na taki specjalny trening.
właśnie, żeby poduczyć adeptów. I tutaj jedna z propozycji widzę Andrzej Supron. Czy planujecie Andrzeja Suprona, albo czy może po prostu macie w planach jakichś specjalnych gości na treningi? Oprócz ciebie, oprócz Jędrusia i oprócz Kevina Williamsa.
Znaczy, co do Andrzeja, to nic mi nie wiadomo, ale no planujemy oprócz Kevina jeszcze kogoś tam. No na razie nie mogę tego zdradzić po prostu, bo jeszcze są tam prowadzone rozmowy i tak dalej. Także no wiadomo, jak to wygląda, tak? No ale tak, Kevin jest pewnym, będzie przyjeżdżał co jakiś czas na pewno i robił te specjalne treningi z nami, z wszystkimi, także to jest pewne.
No okej, to myślę, że w sumie też rzecz ważna dla tych, którzy jeszcze zastanawiają się tak w ogóle rozpoczęciem. Jak dla danej osoby pierwszy trening? Że po prostu nigdy nie trenowałem wrestlingu i jadę pierwszy raz i po raz pierwszy. Innymi słowy, jak będzie wyglądać pierwszy w życiu trening dla nowej osoby? Od czego się zaczyna? Co jest pierwsze kroki, jakie są?
Pierwszym krokiem jest na pewno porządne rozciągnięcie się, bo jest naprawdę bardzo potrzebne w ringu. Drugim krokiem no, jest na pewno zaznajomienie się z ringiem, poruszanie się w ringu, odbijanie się od lin i podstawowe ruchy, chwyty, to jest na początek. I na to na pewno należy się przygotować.
Czyli należy się przygotować na wysiłek fizyczny porządny.
Też, też, też.
A pytań jak nie było, tak nie ma. Przynajmniej ja nie widzę takich konkretnych o treningi, ale w sumie jeszcze można zapytać się, ile jeden trening trwa czasowo?
Od 2,5 godzin do 3.
No to na pewno w tym czasie warto też się nawodnić, więc czy na trening warto wziąć sobie po prostu zwykłą wodę mineralną, czy sugerowana na przykład jest jakiś izotonik albo nie wiem, coś w tym stylu, jakiś Powerade albo coś takiego.
Jasne, jasne, jak przy każdym wysiłku właśnie jakiś izotonik czy jakiś Powerade jest jak najbardziej okej. Nawet sama woda też jest bardzo dobra, także zachęcam, żeby brać ze sobą, bo się przydaje.
A w razie czego, jak ktoś zapomni, to czy tam w Niedźwiedzicy chyba będzie można gdzieś kupić w sklepie jakimś.
Oczywiście, mamy sklep miejscowy, także
Chyba jest tam na tyle cywilizacja. <laughs>
<laughs> tak. <laughs> Jest, mamy sklep tam lokalny, także jest gdzie kupić sobie prowiant, czy nawet właśnie tą wodę. Także musicie też pamiętać, że trenowanie wrestlingu to nie są tylko chwyty, gdzieś tam poruszanie się w tym ringu, ale to też jest to też wysiłek fizyczny i na pewno będziemy gdzieś wychodzić na dwór i po prostu biegać, tak? I ćwiczyć tą kondycję, bo to też jest bardzo ważne.
I to w sumie chyba byłoby na tyle. Coś czasem jesteśmy 20 minut. Mi już pytania wyszły. Na czacie tych pytań nie widzę, więc jedyne, co mi pozostaje zapytać, czy Tomku, czy jeszcze coś chciałbyś do czy ogólnie trenowania wrestlingu, czy coś jeszcze powinno zostać powiedziane, podkreślone?
Znaczy, chciałbym wam powiedzieć, że jeżeli się zastanawiacie i macie choć trochę chęci, troszeczkę chęci, to zapraszam, bo jeżeli przyjedziecie, to ta chęć może się zamienić w waszą pasję. Może wam naprawdę to się spodobać i możecie w tym zostać. A to jest naprawdę coś fajnego, żeby to przeżyć. Także zapraszam. Zapraszam, przyjeżdżajcie na treningi i my tam na was czekamy.
W sumie jeszcze tylko można zapytać o częstotliwość treningów, ponieważ skoro już to zaczyna startować, to już myślę bardziej jesteście rozeznani w tym, jaka może być tego częstotliwość tych treningów.
Jeżeli będą ludzie, no to treningi będą często, tak? Co 2 tygodnie myślę, że spokojnie treningi będą. Może nawet co tydzień, to zależy od was, tak? Od ludzi. Jeżeli będziecie z chęcią przyjeżdżać, to my jak najbardziej jesteśmy do was, czekamy na was z otwartymi ramionami, tak?
No dobra, i to by było chyba tyle. Miejmy nadzieję, że to wideo było dla Was przydatne, dla osób, które planują rozpoczęcie przygody z czego. Jeżeli jeszcze macie jakieś niejasności, Maniac Zone Wrestling zawsze stoi otworem, żeby Wam w tym dopomóc.
I to chyba tyle. Czy coś jeszcze do powiedzenia?
No, myślę, że to wszystko. Jeżeli jeszcze macie jakieś takie pytania konkretne, to na pewno możecie napisać wiadomość nam na fanpage'u, a my postaramy się po prostu na nie odpowiadać.
No dokładnie. Piszcie na fanpage'u, piszcie na forach, gdzie jest temat M. I oczywiście zachęcamy do ciągłego zainteresowania tematem naszej Polskiej Federacji. Dziękujemy Ci, Tomku, za obecność i no i co? I pozostaje życzyć powodzenia
Również dziękuję.
Państwem i do zobaczyska.